Okej, jest mały problem. Nie ma naszego samochodu, który nas zabierze z tej pustyni. Ja nie wiem, co ja tu robię, szczerze mówiąc. O Jezu, tam jest rekin normalnie. A ja tak na przypale weszłam sobie po parkingu, <laughs> wsiadłam, w ogóle nie stojąc w kolejce. Typowa ja. My już wylądowałyśmy w Abu Dhabi. Lecimy właśnie na kontrolę. Lotnisko jest bardzo duże, więc to trochę zajmuje taka droga. Szukamy autobusu i jedziemy w kolejne miejsce od razu. Witam Was oficjalnie z Dubaju. Przyleciałyśmy wczoraj wieczorem do Abu Dhabi. Widzicie, jestem już na miejscu. Jest to nasz pierwszy cały dzień tutaj. Jeżeli chodzi o sam dojazd z Abu Dhabi do Dubaju, to jechałyśmy autobusem z samego lotniska. I bardzo prosty proces, autobus podjeżdża prosto pod terminal. Płacicie maks tam chyba 50 zł. Jedziecie godzinkę i lądujecie w Dubaju. Jesteśmy właśnie już pod hotelem. Taki widok za mną, Burj Khalifa. A teraz lecę na szybkie zakupy. Mamy właśnie pod hotelem sklep 24 na dobę, także pokażę Wam, co w takim sklepie w Emiratach można znaleźć. To jest taki osiedlowy sklep, macie tutaj całą chemię, dużo różnych chipsów, których w sumie nie kojarzę. Ale taki stoi już na przykład w Polsce da się znaleźć bez problemu. O, ale na przykład jest fanta truskawkowa. Tego nie widziałam. Ja już ze zrobionymi zakupami w ogóle dostałam resztę i ich pieniążek jest taki plastikowy, śmieszny. Jeżeli kogoś interesuje ten temat, 18+, w Emiratach znajdziecie papierosy z kulką. Powiem Wam, że mało do Was mówię, bo jestem po prostu jeszcze w takim dosyć dużym szoku i jestem bardzo podekscytowana Tym wyjazdem i generalnie tym, że w ogóle już w końcu gdzieś wyjechałam z tej ponurej, szarej Warszawy. W takich okolicznościach do Was mówię Burj Khalify, bo hotel mamy w Business Bay, czyli tuż obok. Chociaż co istotne, jeżeli jedziecie do Dubaju, to generalnie jeżeli coś się na mapie wydaje blisko, to blisko nie jest, jeżeli chodzi o spacery. Faktycznie o taksówki, no to jak najbardziej się opłaca, dużo bardziej taksówka niż Ubera, szczerze mówiąc, bo za taki odcinek, nie wiem, 15 minut płacicie około 19-20 zł taką taksóweczką beżową, którą złapiecie po prostu gdzieś pod hotelem czy z ulicy. Także mega się opłaca. Wracając jeszcze do tematu chodzenia po mieście, no to jest po prostu bardzo mało jakby przejść dla pieszych, więc jeżeli coś się wydaje, że jest po prostu po drugiej stronie ulicy, no to często trzeba bardzo daleko, wiecie, obejść naokoło, żeby tam dotrzeć, więc myślę, że bardziej opłaca się po prostu już tymi taksówkami czy właśnie metrem, komunikacją miejską przemieszczać. Teraz jest chyba godzina 12, czyli w ogóle szczyt szczytów. Jeżeli chodzi o temperaturę, jest no, dosyć ciepło. Mam jeszcze dużo ciekawych planów do zrealizowania, także lecę się przebrać do hotelu i na basen. Byłyśmy właśnie na basenie hotelowym, także lecę się wykąpać. Patrzcie, jaki ładny jest ten hotel. Dojechaliśmy właśnie do miejscówki, z której rozpoczyna się nasza podróż na pustynię. Z różnymi atrakcjami po drodze wychodzi 37 dolarów. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Samochodem jedziemy, podjeżdżamy w takie miejsce, gdzie zjeżdżamy z asfaltu i właśnie wjeżdżamy już na piasek. Tu są różnego rodzaju sklepiki, można sobie kupić co potrzeba przed wjazdem na pustynię. Mamy 10 minut przerwy, żeby spuścili powietrze z opon, żeby się dało wjechać na pustynię. Idziemy zobaczyć teraz, co w tych sklepach można tu znaleźć. Tak wygląda sklep, tutaj są jeszcze toalety. Na szybko mamy powiedzmy około 10 minut na przygotowanie się. Można kupić sobie tutaj jakieś chusty, tak jak Kosti. No jest niesamowicie, takie widoki. Patrzcie, co będziemy robić. Chyba mój pierwszy raz na kładzie i to jeszcze na pustyni.
Macie zapewnione takie darmowe wody. Jest też w cenie jedzonko, możecie sobie nabrać co chcecie. Tam jest jeszcze mięsko, a tutaj są różne sosy, ale ja właśnie do końca nie wiem co jest co, więc trochę loteria. Okej, jest mały problem. Nie ma naszego samochodu, który nas zabierze z tej pustyni. Szukamy, dzwonimy do tego pana, który nas tu przywiózł i nie odbiera telefonu, a jest już 21. Wszyscy się zabierają ze swoimi samochodami, ze swoimi gośćmi, którzy ich tu przywieźli, a my czekamy. W końcu przyjechał. Także jesteśmy bezpieczne. My już dotarłyśmy do Dubaju z powrotem z pustyni. Szybka przebiórka i wychodzimy na miasto, ponieważ to nasz ostatni wieczór w Dubaju i nie było możliwości, żebyśmy opuściły w sumie taki największy i najbardziej popularny moment wieczoru, jeżeli chodzi o Dubaj, czyli pokaz fontan pod Burj Khalifa. Patrzcie na te drinki. Ale świetnie to wszystko wygląda. Dobra, będę wam nagrywać z przyczajki, bo podobno nie można generalnie w Dubai Mallu nagrywać nic, ale zgubiłam się na jakąś godzinę w takiej strefie fashion, fancy ludzie i ja w klapeczkach. <laughs> Także mocna sytuacja. No nie mogłam stamtąd wyjść, bo generalnie ten Dubai Mall jest tak gigantyczny, że sobie nawet nie wyobrażacie. Chyba że tu byliście, to sobie wyobrażacie. Dobra, są jakieś znaki na Grand Atrium, także idę za nimi. Będę was update'ować. Nie bójcie się, nie zostawię was. Dostaniecie update.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja na przykład widzę Bath & Body Works, to mam przed oczami złote tarasy i filmiki z jakiegoś 2016 z Little Monster. Mam w ogóle wrażenie, że ja już przeszłam jakieś gigantyczne koło i cały czas idę w to koło. W ogóle można sobie narobić tutaj mnóstwo kroków w tym Dubai Mallu, tak szczerze mówiąc. Ale już widziałam konkretny znak na akwarium, także chyba jesteśmy coraz bliżej. Dobra, kochani, mam update. Jest jedna pozytywna wiadomość. Znalazłam akwarium. O Jezu, tam jest rekin normalnie. Tam normalnie na dole pływa rekin. A nie, tam teraz jest na górze. Idziemy szukać kolejnych atrakcji w Dubai Mallu. Dobra, mały update, kolejny w sumie. Znalazłam teraz, już byłam jakby w stanie wychodzić w ogóle stąd, bo już się prawie poddałam, ale znalazłam teraz kierunkowskaz na waterfall, czyli tą taką ścianę słynną. Dobra, szybki przegląd drogowskazów. Nie rozumiem, o co chodzi z Chinatown. Czy w Dubai Mallu jest Chinatown? Jest w lewą stronę jeszcze lodowisko to kryte. I tutaj mamy jeszcze, proszę Państwa, tą ścianę słynną, której właśnie szukałam teraz, także się cieszę, że ją znalazłam. Dobra, patrzcie, znalazłam lodowisko w centrum galerii. Jest gigantyczne. Ale generalnie sklepy w Dubai Mallu są chyba do pierwszej, z tego co ja kiedyś słyszałam. Dobra, widziałam gdzieś nazwę Chinatown i to wygląda jak Chinatown. A tego to na żadnych vlogach w internecie nie widziałam miejsca. O kurde! <gasps> Ej, patrzcie na to! Ej, dobra, bo to jest teraz drogowskaz na Dubai Mall. A ja myślałam cały czas, że ja jestem w Dubai Mallu. Ja już się zgubiłam chyba 50 raz. Świetnie. O, to jest to ciasto japońskie. Boże, uwielbiam je. Tu mamy coś takiego. Powiem wam, że ceny są dobre. Szczerze, zajrzałam do paru menu i ceny są chyba nawet tańsze niż w Polsce. Na przykład za takie dosyć spore dania wychodzi po 28 zł. Średnie danie i wychodzi 26,50 dirhamów. Co wychodzi na złote tak z 28, 29. Kupiłam właśnie jakiś magiczny napój winogronowy, to się nazywa właśnie lemoniada winogronowa. No i ciekawa jestem, bo ja generalnie jestem mega fanką winogron we wszystkim. Ciekawe. Ma taką limonkę w sobie. Ciekawe, bardzo takie orzeźwiające wam powiem. A co ciekawe, pytałam się pana i normalnie ten kubek, a to jest taki solidny plastik, idzie ze mną do domu. Ciekawe. Dobra, jakbyście się zastanawiali, co ja robię w Dubaju, to chodzę po garażach podziemnych. Ja nie wiem, co ja tu robię, szczerze mówiąc. Cheers. Kocham moje przygody na wakacjach. Bez tego nie ma zabawy.
Także lecimy gdzieś, bo nie wiem gdzie. Dobra ludzie, sukces, są taksówki. Zajebiście. Jadę już sobie grzecznie taksóweczką do domu. Powiem wam, że w ogóle przechytrzyłam system, bo jak się okazało, jakiś pan ochroniarz puścił mnie bokiem przez garaż, żebym zeszła na niższe piętro i tam znajdę postój taksówek. Ja sobie, wiecie, idę tak po prostu po tych miejscach parkingowych i znajduję taksówki i podchodzę do jakiejś tam z tyłu taksówki i mówię, że chcę jechać do hotelu i tak dalej. A patrzę, jak już wsiadam do taksówki, patrzę, a tam za szybą stoi taka kolejka ludzi, bo chyba tu jest jakiś taki system, że pracownicy tego Dubai Mallu jakby cię wpuszczają, a ja tak na przypale weszłam sobie po parkingu, <laughs> wsiadłam, w ogóle nie stojąc w kolejce, typowa ja.